W dół. To zagraj, kochanie, dobrze, od C i spróbujemy.
Biegną nutki w górę i z powrotem w dół.
Pięknie, to było ślicznie zagrane wszystkimi pięcioma paluszkami. Zagraj nam jeszcze raz.
Biegną nutki w górę i z powrotem w dół.
Ślicznie. A teraz możesz zaśpiewać C, D, E, F, G, G, dobrze? Bo to są takie nutki. Zaśpiewaj C, D, E, F, G, G. Tylko do góry, dobrze? C,
C, D,
E, F, G, G.
F, G, G,
To jest A. <laughs> Jeszcze musisz powtórzyć tę nutę G. Jeszcze raz spróbuj, dobrze?
C, D, E,
F, G, G.
G, G,
Nie, Zuzia. To jest G, G. Dwa razy musisz powtórzyć. To jest ta sama nutka G. Dobrze? Spróbuj jeszcze raz. C,
D, E, F,
G.
G, G.
I jeszcze raz to. Pięknie. A teraz zagraj te utwory, które chcesz.
Cik jest ciki, cik jest zły. Cik ma bardzo ostre kły.
Pięknie. Zagrałaś pięknie. A teraz zagraj żabkę.
Skacze żabka po łące, po łące, se. Kum, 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 kum.
Pięknie zagrałaś. No to chyba czas na krasnoludki. Czas na krasnoludki. Grasz.
My jesteśmy krasnoludki. Hop, se, se, hop, se, se. Pod grzybkami nasze budki. Hop, se, se, hop, Sa, sa.
Pięknie, kochanie, to było bardzo dobrze wykonane i wesoło, tak jak hopsają krasnoludki.
Idzie jeż.
Idzie jeż.
Idzie jeż.
Może ciebie pokłuć też.
Może ciebie pokłuć też.
Pięknie. Wiesz, ja myślę, że już <clears throat> wesoły jeż, oczywiście bardzo wesoły.
Taki wesoły.